Co tam
Generalnie zdominowaliśmy wszystkie kasetki prawie, nie? Wiesz, ja jako ten kierowca to nie miałem szans ucieczki.
<laughs>
Zamknij mordę. Proszę?
Nadal dominują państwo wszystkie kasetki?
No. <laughs> Ja w szczególności, że pana.
No to świetnie, to dobrze, dobrze. Aha, okej, można i tak. Jest, mamy to!
Strona 11 do siwego Pluto na Bulwar Zero.
Dobrze, panowie, proszę poczekać. Dobrze, proszę pana, czy pan mnie słyszy?
Jak najbardziej.
Dobrze, to pan zgasi silnik.
Proszę. Dzień dobry.
Witam z tej strony Taylor Brown, numer oznaki 180, stopień trooper.
Dobrze, witam. Jezu, nie. To nie mogło być tak łatwe, no. No dobra, nie wnikam. O, za mną jest.
Nie miałem szans ucieczki.
Siema, siema. Ja się właśnie z policją bawię.
A przez przypadek zadzwoniłem.
A, no dobra, to się rozłączam. Jo.
Na pobocze.
Dobrze.
Pan wyłączy silnik.
Jest okej?
Tak, dobrze. Proszę pana.
Tak?
Pan jeszcze raz tak zrobi, to pana aresztuję.
A nie dobrze, nie. Aha.
Dobrze, zaraz do pana wyjdę. Proszę przygotować dokumenty, dowód osobisty oraz dowód rejestracyjny pojazdu.
Alles klar. Kein Problem.
<clears throat> Guten Tag, Officer.
Dobrze, proszę pana, pan pokaże swój dowód osobisty.
Moment. So. Nee, sorry, sorry, alles gut.
Pan wyłączy silnik, wyłączy pan silnik. Dobrze, pan pokaże ten dowód osobisty. Proszę pokazać. Ej!
Ej. <laughs> Jezu, nie. To tak fajna zabawa z nimi. Niezły czas reakcji.
Nie mają szans ucieczki.